Deberek. Dzisiaj robimy questa w Virtues, a bardziej w <laughs> więzieniu w Virtues, związanego z uciekinierami. Tutaj mamy Fermentrudę, ale ja jej nie będę wynajmować, nie będę jej werbować za 400 hajsu, bo mam obecnie 600 tylko, więc to jest tak naprawdę 2/3 naszego hajsu i nawet nie wystarczyłoby nam, żeby zapłacić naszym ludziom, więc zdecydowanie nie. W więziennej podłodze ktoś wykopał otwór. Jest zbyt ciemno, by stwierdzić, dokąd prowadzi. O, schodzimy liną. I jakieś straszne zadupie tutaj widzę. Kto to jest? Clave. Tak się nazywa ta przyjemniaczka. No dobra, otwórzmy sobie jeszcze raz ekwipunek. No i pogadajmy z nią ostatecznie. Złamałem nogę podczas próby ucieczki z więzienia i moi wspólnicy mnie zostawili. Tchórzliwe łajzy! Powiem wam wszystko, co wiem, jeśli dacie mi jakieś lekarstwo. No dobra, dajmy już jej to lekarstwo. Niech będzie. Kopaliśmy razem od tygodni. Powiedzieli, że założymy bandę i zrobimy sobie nową norę w porzuconym tartaku w pobliżu titreńskiej granicy. Wiem chyba, co to za tartak. Ale gdy zobaczyli moją złamaną nogę, porzucili mnie, nie oglądając się za siebie. Pozbądźcie się ich albo zabierzcie ich z powrotem do więzienia i niech tam zgniją. Zyskajcie moją wdzięczność. No dobra, oszczędźmy ją w takim razie. Niech po prostu tam żyje. A, i wychodzimy tutaj, w tej ciemnej jaskini. Specjalnie nie wchodziłem do tej ciemnej jaskini, bo wiedziałem, że to jest powiązane z questem. Z questem właśnie związanym z tym miejscem. Jak będziemy mieli czas, to jeszcze zajrzymy tutaj do zamku w Marheim i do Factor Alt Marheim, bo to już będzie niniejszym ostatnia część fabuły Virtues. Tej oficjalnej fabuły, bo mamy tutaj jeszcze dużo, dużo, dużo pobocznych questów oprócz fabuły. Ale jak będziemy mieli już skończoną fabułę, no to już będę miał to brzemię z siebie, że będziemy mieli przepustkę do Artres. I będziemy mogli się tam udać. Artres to jest południowe królestwo, dokładnie o tutaj się znajduje Artres. I tam się toczy wojna. Tak więc o dziwo nie jest to aż tak niebezpieczny teren. Jak grałem pierwszy raz, to wydawało mi się, że raczej to Artres tam będą mnie atakować co chwilę, ale się okazuje, że nie. Że nawet da się, że nawet się tam da jakoś żyć w miarę. Dobra, wyjdźcie z wyciągniętymi rękami. Z rękami w górze albo was rozstrzelamy. Mamy jednego łucznika, który was wszystkich porozwala. Dobra, nie chcą się poddać, musimy przejść do kontrataku. Siema przyjemniaczki. Co my tutaj mamy? Możemy porozmawiać z Klegiem. Albo możemy im się <laughs> włamać do skrzynki. Więc zróbmy to. Okej. A jak to będzie? Uda się? Dobra, tutaj jest. Oj, dupa. <laughs> I się nie udało. Dobra. Teraz tu.
A i gdzie jeszcze? A cholera! <laughs> No nie, nie mogę tego otworzyć, dobra. O, jest, mamy to. 22 pedeków, dobrze. Piłka turniejowa, trochę koron, tkanina, nieśmiertelne kwiecie i lalka łowczyni. No to taki trochę słaby lud bym powiedział. Prześpię się tu, bo jesteśmy jeszcze mocno zmęczeni. Zrobię sobie 6 chlebów. Przy okazji Hackert się podszkoli troszeczkę. Niestety dalej nie stworzymy sobie chociażby stołku wartownika, dyb sobie nie zrobimy, bo wciąż nasi ludzie są zbyt słabo są wyszkoleni w swoim fachu. Więc no niestety. Ale ja tutaj włożę od razu wszystkie bronie i zbroje, jakie znaleźliśmy. Tak, nie, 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 tego akurat nie przekładam, bo to używamy cały czas. Tego typu bronie. Te wszystkie medaliki, jakieś inne gówno to zostawiam po prostu i tutaj i żeby móc je w każdym momencie sobie wyekwipować, nie? Bo to zawsze jest coś. No dobra, idziemy teraz spanko w takim razie. A, tylko jeszcze, wiecie co, ja sobie zrobię jeszcze jakieś smaczne jedzonko. A, no tylko zupę z węgorza możemy zrobić, ale lepsza jest tylko zupa z węgorza niż nic tak naprawdę. Więc tak, zupka. A, mamy <laughs> trzy zupy z węgorza. Na pewno winko gosenberskie i chlebek. Chlebusiem to zagryziemy. A, dobra, i suszone ryby. No to brzmi jak bardzo, jak bardzo smaczne jedzenie. Jasny gwint, 45 wpływów, nie, to robi robotę ci najlepsi przyjaciele. To naprawdę robi ogromną robotę. Bo 45 wpływów na jeden dzień to jest strasznie mocne. Dobra. I lecimy teraz tutaj. Mogę was jeszcze z czegoś okraść? Chyba nie. Zobaczmy. Witajcie, najemnicy. A, wiecie, kim jesteśmy. Więc ta beksa nas wydała, co? Powinniśmy poderżnąć jej gardło, gdy mieliśmy sposobność. Z pewnością jednak dojdziemy do porozumienia. W końcu wszyscy jesteśmy rozsądnymi ludźmi. Może zapłacimy wam sowicie, a wy pozwolicie nam niezauważenie opuścić prowincję. Straż się nas pozbędzie, a w miejscowym więzieniu zwolni się. A w miejscowym więzieniu zwolni się. Wy będziecie bogaci, a my pójdziemy swoją drogą. Wszyscy na tym skorzystają. Przyjmijmy. No i elegancko, dali nam swoje korony. Zabierajmy nasze rzeczy i już nas nie ma. O, dobra. Tym razem nie chcę się bić z nimi naprawdę. Oni wyglądają na porządnych ludzi, prawda? Co prawda są bandytami, ale patrzcie, no taki. A, dobra, to z nią cały czas gadam z tego, co widzę. Ale wyglądają na całkiem porządnych ludzi, prawda? Zobaczmy, tutaj taki klek. Może jest mocno umieściony, ale myślę, że sobie. A, ma żonobijkę na sobie. No dobra, dobra. No to może nie aż taki porządny. No nie, no w sumie żonobijkę to. A, to bo też ma żonobijkę.
A, i ta baba akurat nie, ta baba ma łuk. A ten? Ten też ma, ta baba też ma żonobikę, no dobra. Czyli trzy baby, jeden chłop wygląda tak? Tak, to jest baba też. No w takim razie do widzenia i co wy teraz stąd wypierniczacie? A już ich nie ma, zniknęli. <laughs> Mają tutaj chyba jakieś tajne przejście. O! O, dziękuję, dziękuję za to drewno. Szkoda, że nie mogę sobie też porąbać drewna. Mamy niestety tylko jedno lekarstwo na stanie, więc bardzo, bardzo słabo. Bo jak nam zabraknie lekarstw, to będzie troszkę dupka. Szczerze wam powiem, ostatnio wybrałem, jak ja grałem, wybrałem opcję, żeby po prostu ich złapać, ale to chyba działało tam tak, że trzeba złapać tylu, ile się da i po prostu oni są wtedy naszymi więźniami i musimy ich tam zwrócić. Więc nic takiego ciekawego. I jeszcze zanim tutaj pójdziemy. O kurde, to są ci super. Oni sprzedają te super materiały. Zmiana planu, bo oni tutaj mają tyle super rzeczy. No, młot dwuręczny Legion, błogosławiona kurtka na poziomie szóstym oba. Szara masa, dużo tego jest, nie powiem. Więc dobra, atakujemy w tak. A, możemy im to ukraść, ale ja wolę <laughs> zaatakować tak naprawdę. Nie jest ich aż tak dużo. Na pewno musimy sfokusować najpierw kupców i konika. Znaczy konika to po prostu związać walką, ale kupców na pewno trzeba rozwalić na sam początek. Bo widzicie, to jest jeden kupiec, to jest drugi. Dobra, to nie powinno iść to pójść tak aż tak źle. Więc tak, Fet myślę zaatakuje pierwszy, bo on zadaje 22 do 27 obrażeń. Ale to ma plus 50% przeciwko pancerzu. I gdzie jest kucyk? Kucyk też jest tutaj. No to zbierzmy tutaj naszych najszybszych ludzi, żeby ich tam złapali. Kelpie na pewno też tutaj wezmę. Terhat, Astian i Ludin. Zastanawiam się, dlaczego jesteśmy okrążeni, mimo tego, że tak naprawdę to my ich atakujemy, prawda? Że zrobiliśmy na nich zasadzkę. Ale tam już mniejsza o to. Więc tak, ten kupiec zostaje najpierw z tego, bo on ma ten unik. I teraz go możemy rozwalić. O nie! <laughs> Dostanie unik. No nie gadaj, że dostanie znowu ten unik. Jak to jest wkurzające, że on ma ten unik. Bo teraz też dostanie drugi unik, nie? I to jest najgłupsze tutaj. Teraz Emaf będzie atakować. Ale ja najpierw rozwalę tego kupca, bo widzicie, ja teraz muszę zmarnować dwa ataki aż, żeby go rozwalić. Patrzcie, tutaj pierwszy i robi unik i drugi. To jest takie gówniane, naprawdę, nienawidzę, nienawidzę czegoś takiego. No dobra, teraz Emaf atakuje. Najważniejsze jest, żeby tego kucyka rozwalić. Tego, którego mają tutaj. I jego można schwytać. Kucyka można schwytać, to jest potwierdzone. No dobra. Czy nasz kucyk tam dobiegnie? No właśnie, nasz kucyk tam nie dobiegnie. Więc ja bym zrobił... Terhat, gdzieś ty jest. Tu jesteś. Nałożymy Kelpie inspirację.
A, i później najemny zabójca, dobra. Enawa rozwalmy. A teraz atakuje najemny zabójca, ale to nie powinno być aż tak źle. Ta, 19 obrażeń zadaje, więc nie jest aż tak źle. Bardzo chciałbym ten miecz zdobyć, to nie ukrywam. I teraz tak, Kelpie leci tutaj, zaatakuje tego kucyka, bo kucyk nie może odstąpić od walki. On będzie się bić do samego końca. I tym razem chyba my będziemy mieli przewagę nad kucykiem, nie? Zobaczmy, 13 do 16, zadajemy 16 do 20. Kucyk ile zadaje? Kucyk zadaje 18, nie, no to on też jednak tego więcej zadaje. Ale Kelpie powinna być w stanie go zatrzymać na w miarę długo, więc tyle dobrego przynajmniej. Teraz zrobimy tak, że tego tutaj kupca walniemy. Oczywiście on robi unik, ja wiem o tym. Ale teraz haker może ich rozwalić we dwójkę. Dobra, no i elegancko. Proszę bardzo, to się nazywa teamwork, prawda? <laughs> Rozwaliliśmy ich koncertowo. Tak, według mnie naprawdę się opłaca napadać na te tabory kupieckie, jak są właśnie te lepsze. Bo tutaj jest naprawdę tyle, tyle, tyle po prostu cashu, tyle, tyle fajnych rzeczy. A dostajemy chyba jakieś 300 poszukiwania, ale 300 poszukiwania już na tym etapie, kiedy my możemy uciec za pomocą naszych perków, kiedy nas zaczną gonić, nie jest takie złe. Więc dobra, robimy masakrę teraz. Dobra, jest masakra. No i dobra. O, i możemy użyć teraz gniewu. Więc bardzo dobrze. A no i zrobimy tak. No tak, to jest masakra, masakra w pełni jest fajna, kiedy jest związana walką Tigeska, ale <laughs> rzadko jest związana walką. Bo zazwyczaj mamy miażdżącą przewagę liczebną. I to taką miażdżącą, że miażdżącą, że naprawdę mamy 2 do 1 na przykład. Już po pierwszej albo drugiej turze. Bo po prostu taki młyn im tam robimy. Widzicie, Patrinus walnął fajnego krytyka za 17. Może i nie jest to najlepszy możliwy krytyk, ale zawsze coś. I teraz robi ciach price. I teraz będzie atakować pan Pustoszyciel. Ale jak zapewne wiecie, jego ataki są useless, bo to zadaje 50% więcej obrażeń, kiedy przeciwnik nie ma pancerza. I lepszy to jest ostatecznie niż tamten atak łukiem, który zadaje chyba 35% obrażeń. Nie, tak? Tak to było? Czy 50% więcej obrażeń, kiedy przeciwnik ma mniej niż 35% HP? Ale nie wiem przypadkiem, czy to nie zadawało jakoś 120% obrażeń bazowo, więc możliwe, że właśnie tyle zadawało. Dobra. Co zrobi Witkrów? A nie, Witkrów go odrzuci, więc to odpada. Na pewno co ja bym zrobił, to bym zrobił tak i ciach. Bo kucyki da się schwytać. Możemy go schwytać, jeśli będzie miał to mniej niż 50 HP. To chyba kosztuje jakieś 3 liny, czy jakaś inna absurdalna liczba. Więc ogromna, ogromna po prostu liczba. Ale na szczęście te liny odzyskujemy, więc no to już zmniejsza liczbę, to już zmniejsza iloraz niemożliwości. Więc tyle dobrego, a teraz my robimy niemożliwy atak. <laughs> Naprawdę te rozdarcie to jest taka mocna umiejka. Bardzo ją lubię.
Co prawda się raz na dwa ataki można nią zaatakować, kosztuje aż dwa, ale jakie to jest mocne, ile razy to mi dupę uratowało. Oj, dużo razy, naprawdę dużo razy. Teraz od niego uciekniemy, dostajemy truciznę, ale trudno. On dostał z noża też. Teraz w sumie to nie wiem, w kogo chciałbym napierniczeć. Myślę, że teraz rozwalimy tego przyjemniaczka tutaj. I sieps. I no dobra, no dobra, no krzyku bitewnego tutaj nie ma sensu używać. Coraz rzadziej tego krzyku bitewnego używam z jakiegoś powodu. Nie wiem do końca dlaczego. A no i dobra, teraz możemy 19. Ua, <laughs> mniej, zadajemy mniej obrażeń niż normalnie. Ale to dlatego, że on ma 41% gardy, więc on tak naprawdę prawie dwa razy mniej obrażeń dostaje. Więc wytłumaczalne, myślę. Dobra, teraz będzie atakować pan najemny zabójca. I ustawiam się teraz Terhadem tak, aby on nie zaatakował tych tutaj dwóch, tylko żeby zaatakował Tigeskę. Bo widzicie, on teraz w miejscu atakuje? Przez to Tigeska będzie miała większe obrażenia w tym momencie. Jeśli ten tutaj jeszcze podejdzie tak idealnie, bym powiedział, żeby po prostu Tigeska mogła dwóch naraz zaatakować, to będzie świetnie. Także Dziczek przechodzi teraz do ofensywy i atakuje. Także on dalej siedzi teraz w tej chmurze gazu, w tej chmurze trucizny i dalej dostaje te dwie trucizny na rundę i to mu tyle HP zabiera po prostu. No to jest piękne. Wiecie coś, strzelę w tego kucyka? Okej, tak. I drugi raz w niego strzelę? No, mogę? Dobra, strzelmy jeszcze raz. Także teraz ktoś go zwiąże walką. Zada mu wysokie obrażenia, tak żeby miał mniej niż połowę HP. I go schwytamy po prostu. Dobra, jeszcze jeden atak, powiedzmy od Feta. I haker spróbuje go schwytać. Zaatakujemy załoganta, bo zignorujemy jego gardę. A on już tam jest blisko stracenia całkowicie gardy. Użyjemy zachęty na naszych ludziach, którzy są tutaj. Bo tutaj to już walka jest tak naprawdę wygrana, ale chciałbym tego kucyka, <laughs> bardzo chciałbym go schwytać, bo to zawsze jest dużo, dużo, dużo mniej hajsu wydanego. Niestety ludziom nam się nie uda ich okrążyć. Chyba że zrobimy tak. I teraz nam się już powinno udać. Wejdzie krytyk? Powiedz, że wejdzie krytyk. No o, no nie. Ale jestem rozczarowany teraz. Dobra. I zrobimy tak, że tego teraz odepchniemy, tego najemnego zabójcę i zapytacie się, dlaczego go odepchniemy. Po pierwsze, ten najemny zabójca będzie musiał zaatakować tego najemnego zabójcę, a po drugie, Tigeska ma go teraz w zasięgu ataku. A, widzicie? Główka pracuje i jeszcze zwiększymy obrażenia. <laughs> Ale ona teraz będzie miała ogromne obrażenia. Taki siła woli weszła. Także w efekcie nie zadała praktycznie w ogóle obrażenia. O, dobra, furia się zużyła jednak. 52 i 27. No tego to już nie powiecie, że to są niskie obrażenia, widzicie? Tutaj Tigeska comes in clutch, jak to się mówi. I po prostu ich zmasakrowała ich tak potężnie, <laughs> że już nie ma co zbierać tak naprawdę. Dobra, wiecie, co zrobię? Tego kucyka zaatakuje haker tam chyba. A, tak się wydaje, bo haker O nie, 39 to nie. A, możemy spróbować schwytać już go na 55%.
A, i fail. A nie, pochwycenie jednak. Zastanawiam się, czy doceniamy ten super armor, który tam ma. Jeśli tak, to bardzo fajnie. Fet i Kelpie się bardziej lubią. Zastanawiam się <laughs> trochę dlaczego, ale niech będzie. Ale go rozwaliło już. No, on już tutaj nie ma szans. 8 trucizny. To tak naprawdę w tym momencie wystarczyłoby go ogłuszyć jakoś tak, żeby stracił jedną turę i już po nim. Nie ma co go nawet atakować, po prostu on zaatakuje jeszcze raz tego dziczka i po nim. W dupiu jest, bym powiedział. Także nasi ludzie idą teraz tutaj wszyscy. Tam się teraz sfokusujemy. Gdzieś jeszcze jest jeden przeciwnik? Ale gdzie? A nie, dobra, nie ma już tutaj żadnego przeciwnika. To są ostatni, którzy zostali. Oprócz tego tutaj, który zaraz zginie. I teraz najemny zabójca. Dobra, dostał miarę. Więc teraz... O, nie, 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 nie. Na pewno Patrinos tutaj będzie atakować. Ale ja użyję tego najpierw, żeby mu to 40% gardy zwalić. I teraz możemy go... O! O! Ho, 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 61 obrażeń! To się nazywa siła Heinekena. Możemy go pochwycić, ale nie ma sensu go pochwycać, bo go nie oddamy do więzienia, więc no nie ma sensu po prostu, nie ma sensu. I robimy teraz jeszcze raz ciach, podwójne cięcie i możemy dokonać ostatecznej po prostu terminacji. O, a jednak był krytyk. To nie wiem, jak to jest, myślałem, że te eliminacje się pokazują tylko kiedy postać dostanie krytyka. Bo zawsze kiedy jest właśnie ta eliminacja, to moja postać dostaje po prostu tego krytyka. 1 HP mu zostało. O, no to już to, że mógł wykończyć. No widzicie, 21 obrażeń, jakie to jest mocne, nie? 21 obrażeń to zadaje. I ile materiałów żeśmy dostali, nie? No. I 3, widzicie, no plus 355. Plus 355 podejrzenia dostaliśmy, ale za to ile fajnych itemów. Kurczaki chociażby, fasolki, młot dwuręczny Legionu, błogosławiona kurtka. Tego jest tyle tutaj po prostu. Szczupak, szara masa. Ta masa metalu i skał nie nadaje się do użytku surowej postaci, ale wprawny alchemik może z niej wydobyć mroźną stal. I właśnie zastanawiam się, kiedy będziemy mogli z niej zrobić mroźną stal, bo dalej nie mamy takiej opcji, a już jesteśmy, myślę, mocno w grze. I widzicie, czwarty poziom poszukiwania mamy. Tak więc do faktora Aldmarheim się jeszcze nie wybierzemy na pewno, bo już długo odcinek trwa, ale zrobimy tutaj jeszcze dwa questy. Pierwsze to idziemy do łowiska Mermant, bo uratowałem, nawet nie pamiętam już gdzie dokładnie, takiego jednego rybaka. <laughs> I on mi dał klucz po prostu w nagrodę. I teraz... A nie, czekajcie, ja to już zrobiłem. <laughs> Dobra, ja to już zrobiłem. Dobra. W takim razie wypierniczamy stąd. Idziemy tutaj.
A pamiętam, dostałem z tego jakąś super część jakiegoś starego przedmiotu. No i atakujemy tego wilczka teraz. Ten wilk nie jest może zbyt duży, ale wygląda na to, że nieraz miał okazję najeść się dosyta. Na szyi ma niewielką plakietkę z imieniem Wilczek. No właśnie. I musimy go teraz schwytać. O, i widzicie, mamy teraz tego kucyka tutaj i on jest teraz naszym kucykiem. I schwytamy go po prostu. Nie mamy nic innego tutaj do zrobienia, bo to jest tylko jeden wilczek, jak widzicie. Aha, no świetnie, żeś zaatakował, <laughs> Kakert. Jak prawdziwy mistrz go rozwaliłeś. Zaatakowałeś go koncertowo. Dobra, jeszcze jeden atak. Od Feta, myślę, że od Ludinusa, bo Fet mu zada takie troszeczkę duże obrażenia, ale spróbujmy z tym Fetem. 22 do 27. Cholera! Fet! Ty idioto! Miałeś nie strzelać krytyka! Ale strzeliłeś krytyka do cholery! I teraz musimy pójść do tego obozu kuglarzy i powiedzieć im, że zamordowaliśmy wam wilczka. <laughs> No nie. No dobra. Wyleczmy kucykowi. On ma teraz 7 punktów umiejętności, bo ma 8 poziom, czyli to mu się skaluje chyba do naszego poziomu. Kucyk roboczy oczywiście, robimy tak, robimy tak. O kurde, ale wysoki poziom i na poziomie 12 coś jeszcze będzie miał. Czas trwania biegu dłuższy o 5% i udźwig większy o 5%. No my co oczywiście robimy to... A w sumie nawet nie będę wydawać. Będę wydawać te punkty tylko kiedy w kondycji, kiedy mają już jakiś punkt kondycji, bo naprawdę nie chcę też aż tak dużo wydawać tych punktów wpływu, więc właśnie, bo kondycja może zwiększyć udźwig, jest szansa, że mu zwiększy udźwig tam chyba o jeden, to jest jeden, ale to zawsze coś jest też, prawda? Bo nic innego tak naprawdę nam żadnych bonusów nie daje. No dobra, to w takim razie jeszcze się dzisiaj przejdziemy do faktora Altmarheim. Będziemy musieli za niedługo zapłacić naszym ludziom, więc nie, nic fajnego. Dobra, zjedzmy te wszystkie rzeczy, które ukradliśmy, bo nie mamy na razie receptur z nich na nic, na żaden sensowny posiłek. Chociażby żeby coś z tego upiec, prawda, żeby nasi ludzie coś upichcili. Mamy nowy punkt wiedzy, zobaczmy, trening siłowy, udźwig, nie, to taki kiepski bym powiedział. Najodważniejsi z odważnych też to trochę fajne jest. To są naprawy, te tutaj to są naprawy. To jest chyba nasza własna naprawa, poczekaj, a nie, mamy jeszcze te naprawy, dwie naprawy. Czyli to jeszcze nie to. Bierzemy najodważniejszych z odważnych, bo to nam zwiększy maksymalną liczbę punktów odwagi o 1. Na razie nie potrzebujemy lepszych. No to naprawdę, co mi teraz dajecie co chwilę tych handlarzy cholernych? Tych super handlarzy. Ja nie będę już go napadać, nie widzę sensu. Oni sprzedają też te fajne rzeczy.
Ale nie, już nie będę tego, już nie będę ich napadać, po prostu to nie ma sensu. Na pewno tutaj kupię sobie troszeczkę surowców, bo nam musimy sobie, tak, do 20 jest sobie zupełnie. Bo zawsze warto mieć przy sobie 20 surowców, one się zawsze przydają. Faktor Clemens Aldmarheim, zobaczmy. Rosel Lub powiedziała mi o waszym odkryciu. Gdybym jej nie ufał, nie uwierzyłbym w ani jedno słowo tej opowieści. Jedna roślina przynosząca zgubę tysiącom innych? Tajemniczy ludzie rozsiewający jej nasiona i gotowi zabić, by ukryć swoje występki. Musimy się dowiedzieć, dla kogo pracują i wykorenić ten chwast z naszej ziemi. Chcę, abyście się tam pokierowali. Wiecie, jak wygląda ta roślina, co oszczędzi nam nieco cennego czasu. Uczeń aptekarza właśnie przysłał mi przepis na miksturę, która zabije każdą roślinę. Weźcie ją, będzie wam potrzebna do usunięcia tego pasożyta. Ale ja ją dostałem teraz? Ten przepis? Bo... Ano mamy. Mikstura odchwaszczająca. Dobra, co, z czego to jest? Fiolka, sól i wino gosowe. To nic takiego. To co ja mam konkretnie zrobić? Znajdźcie, pozbądźcie się bulw niszczących winnicę. Ile tego mamy? 3. Czyli 3 musimy tylko wykraftować. Ja powiedz, że, proszę, powiedz, że ja to mogę wykraftować tutaj w plecaku, a nie muszę zapierniczać do wioski. Gdzie to się robi? Mogę to zobaczyć? To tutaj będzie? W warsztacie może? Nie, raczej w pracowni alchemicznej. Tak, w pracowni alchemicznej. A szkoda, wiecie to dlaczego szkoda? To dlatego, że przy okazji Terhat by trochę poćwiczył majsterkowanie, bo wiecie, on jest dalej uczniem, a jest bardzo niewiele rzeczy, które może robić przy tym stole, więc fajnie było jakby jednak coś się też znalazło. No bo tak, mógłby grindować robienie wytrychów do końca życia. Ale czy miałoby to jakiś sens? Gdzie wy idziecie? Strażnicy jak się pobugowali tam. Mam nadzieję, że mogę przejść jak gdyby nigdy nic obok. Tak, mogę przejść jak gdyby nigdy nic obok. No tak, i teraz ponownie życie ze strażą na karku. Ale mówi się trudno, prawda? Trzeba jakoś z tym żyć. Tutaj żadnych nowych questów nie ma. Trzeba będzie za chwilę, za niedługo powalczyć tutaj z, jak ona się nazywała? No z tym elitarnym przeciwnikiem, którego tutaj mamy. Ale to zrobimy w którymś z następnych odcinków. A ja mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to byłbym bardzo miły, gdybyście zostawili łapeczkę w górę oraz jeśli podobały wam się moje filmy, gdybyście zostawili subskrypcję, też by było bardzo, bardzo fajnie. Co tam, dobra, kupię to. Ale ja się będę z wami żegnać, życzę miłego dnia i pa pa.